Cześć. Trochę mnie nie było. To życie się rozpędza, leci, a to w tą stronę, w tamtą, zakręca. Skończyłam czytać na piątym rozdziale. Czas zagadek. To było o tym, kiedy bohaterowie, piraci przychodzili do smoka, a po kolei przez 3 dni trzech piratów i słyszeli zagadki, mieli je rozwiązać, a to powodowało taki most, pomost do kolejnej części, do zadań. Czas zadań nastał w dniu czwartym i od tego miejsca zaczniemy. Dziś rozdział 6. Zadania. Nastał dzień czwarty. Tuż przed świtem statek opuścił Kaboraks, brat, bliźniak kapitana Matoraksa. Szedł pewnym, sprężystym krokiem. Kaboraks był piratem i żeglarzem, który przeżył więcej przygód niż miał włosów na głowie. Smok czekał już na niego. Na pozór spokojny, lecz kropelki wody, które pojawiły się na ogonie, świadczyły o dużym zdenerwowaniu. Rozpoczynał się najważniejszy etap. Rozwiązania zagadek przygotowały grunt, a dziś Kaboraks jako pierwszy miał stawić czoła niebezpiecznemu wyzwaniu. O, no mów, smoku, jakie czeka mnie zadanie, odezwał się pirat. Słuchaj uważnie, odparł smok. Za chwilę otoczę cię swoim ogonem. Nie lękaj się. Będzie cię ogrzewał podczas wyprawy. Nie spali cię. Będzie niewidoczny dla oka, ale niezbędny dla twojego ciała, żebyś nie zamarzł. Przeniosę cię do śnieżnej krainy, gdzie mróz jest tak silny, że zamraża oddech. Temperatura sięga tam minus 80 stopni Celsjusza. Nie przeżyłbyś bez mojego ogona. Wodny smok zamyślił się, a po czym podjął wątek ponownie. Gdzieś tam, wśród śnieżnych lodowców, zobaczysz obszar, który będzie mienić się barwami tęczy. Raz na 300 lat. Śnieg i lód właśnie w jednej strefie zabarwiają się wszystkimi kolorami i zakwitają tam śnieżne kwiaty. Nikt nie wie, dlaczego tak się dzieje i co sprawia, że to niezwykłe zjawisko ma miejsce. Mroźny wiatr szumi o tym, że jest to pamiątka miłości, symbol pamięci i uczucia władcy krainy lodu wobec pani wiosny.
Ognisty odbiegł myślami gdzieś daleko i ściszył głos. Ich miłość również wydawała się niemożliwa, a jednak się wydarzyła. Te kwiaty są dowodem na to, że niemożliwe może stać się możliwe, jeśli się tego pragnie, a intencje są czyste. Kaboraks milczał, wsłuchany w opowieść smoka. Ten potrząsnął łbem i przeszedł do konkretnych wskazówek dotyczących wyprawy. Korsarzu, masz na to 4 ludzkie godziny. Po upływie tego czasu mój ogień i ochrona przestaną działać. Zamarzniesz, jeśli nie zdążysz wrócić. Spiesz się zatem i powodzenia. Po tych słowach wokół Kaboraksa pojawił się pierścień ognia. Płomienie zdawały się go dotykać i unosić. Okrążyły jego ciało i nagle wszystko zniknęło. Gdzieś taki króciutki rozdział. 6, ale już za chwilę rozdział 7, Śnieżna Kraina. I zobaczmy, jak sobie poradził nasz bohater. Dzięki za czas. Do zobaczenia, usłyszenia.